Rozpoczęła się kolejna edycja amatorskiej ligi w halowej piłce nożnej i organizatorem jest Miejski Ośrodek Sportu i Rekreacji w Kole. Od okresie od października 2015 do marca 2016 odbędzie się 9 kolejek, które będą odbywać się najczęściej w weekendy. W rozgrywkach bierze udział 20 drużyn podzielonych na dwie ligi, 10 drużyn w pierwszej, 10 drużyn w drugiej lidze. Nasza liga cieszy się bardzo dużym zainteresowaniem, gdyż w każdym zespole występuje minimum 12 piłkarzy, jest również wielu kibiców, także wszystkich zapraszamy w weekendy i proszę śledzić informacje, które pojawiają się w mediach. Tam jest ten główny księgowy, ale to chyba nieważne tam. Okej? Tam nie ma numeru. Nazwisko! Zastrzelić!